Hej, w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was 5 najbogatszych ludzi świata. 1. William Henry Gates III. Według listy najbogatszych ludzi na świecie opublikowanej 11 marca 2009 roku przez magazyn Forbes, Bill Gates powrócił w rankingu na pierwszą pozycję. Jego majątek w ciągu roku spadł o 18 miliardów dolarów i wynosi 40 miliardów dolarów. Jeśli wziąć pod uwagę majątek rodzin, rodzina Gatesów zajmuje drugą pozycję za rodziną Waltonów, spadkobierców Sama Waltona, założyciela sieci handlowej Walmart. 2. Warren Buffett, często określany jako legendarny inwestor, jest głównym akcjonariuszem, przewodniczącym rady oraz prezesem Berkshire Hathaway. Od wielu lat konsekwentnie utrzymuje się na szczytach list najbogatszych ludzi świata. W 2008 roku był uznawany za najbogatszego człowieka świata. 3. Amancio Ortega Gaona. Według magazynu Forbes jest najbogatszym Europejczykiem i drugim na liście najbogatszych na świecie, z majątkiem szacowanym na 67 miliardów. 4. Carlos Slim Helu. Według listy najbogatszych ludzi na świecie opublikowanej 11 marca 2009 roku przez magazyn Forbes, Slim spadł w rankingu na trzecią pozycję. Jego majątek w ciągu roku spadł o 25 miliardów USA i wynosi 35 miliardów. 5. Jeff Bezos należy do najbogatszych ludzi świata. W 2012 roku znajduje się na 13. pozycji na liście dwutygodnika Forbes z majątkiem w wysokości 18,4 milionów. Na początku sierpnia 2013 roku kupił The Washington Post za 250 miliardów dolarów w gotówce. To tyle na dzisiaj. Jeśli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę.